Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy multipakami. Otworzymy, wyciągniemy limitki, sprawdzimy, jakie nam wpadną i takie też rozegramy sobie pojedynki. Zobaczymy, czy powtórzą się drużyny. Wtedy zdecydujemy, na jakiej zasadzie pojedynek będzie. Mamy tutaj dwóch napastników i jeden pomocnik, a mianowicie Lucas Torreira, Atletico, Diogo Jota, Liverpool i Mbappe, Paris Saint-Germain, więc trzy różne zespoły. A co mamy tutaj? Tutaj mamy Moratę, Juventus, ponownie Juventus, Dejan Kulusevski i Erling Haaland, Borussia. Więc zrobimy sobie pojedynek pięciu klubów, bo jak widzicie wpadł dwa razy Juventus. Saszetki złączymy. pięć tu, pięć tu, razem dziesięć. Każda karta liczona jest za jeden punkcik. I zaczynamy. Mamy Lazio, Marusic, Inter, Kolarow, Greenwood, Manchester United, jest Paris Saint-Germain, Ander Herrera, Ajax, Huntelaar i Borussia Schulz. Po pierwszym rozdaniu dwie karty wpadły. Stones, City, Inter, Hakimi, Schalke, kapitan Mascarell, Araos, Corinthians, Marsylia, Balerdi i Inter, Alexis Sanchez. Matic, Manchester United, Barcelona, Pjanic, Liverpool, Sadio Mane, Winterstar, punkcik tutaj dla Diogo Joty i znowu Liverpool, Fabinho. Druga karta, Asensio, Real i Benedetti, Klub America. Shaw, Manchester United, Trincao, Barcelona, Juventus, Cuadrado, punkcik, Marsylia, Gueye, Inter, Young i Roca, Bayern.
Soldano, Boca, Pereira, Lazio, kapitan Marsylii Mandanda, Barcelona, Pedri, Atletico, Carrasco, czyli wszyscy mają chociaż jeden punkcik i Mendy, Manchester City. Bardzo wyrównany pojedynek. Na razie tylko Liverpool ma więcej kart, ale teraz Borussia dochodzi. Reinier, również druga karta. Bayern, Douglas Costa, Inter, Eriksen, Gueye, Marsylia, Savic, Atletico i Zinchenko, Manchester City. Cancelo City, Ake City, Klub America, kapitan Ochoa, Salvio Boca, Bentaleb Schalke i Labyad Ajax. Schalke Utch, Moise Kean, Paris Saint-Germain, druga karta. Ponownie Mandanda, Marsylia, Perisic Inter, Kurzawa, Paris Saint-Germain i Juventus Alex Sandro. Więc znowu jedna ekipa ma więcej aniżeli pozostałe kart. Ale bardzo wyrównany pojedynek. Dwie saszetki do końca. Hernandez, Bayern. Diogo Jota, trzecia karta dla Liverpoolu. Paris Saint-Germain, Verratti, czwarta karta. Co dalej? Atletico, Lemar. Tutaj Boca i co jeszcze? Paris Saint-Germain, Neymar. Więc Paris Saint-Germain ucieka tutaj. Ostatnia saszetka. Real, Rodrigo. Paris Saint-Germain, Danilo. Szósta karta i tutaj już będzie zwycięstwo. Kapitan Manchesteru City, Fernandinho, Bailey, Manchester United, Otero, Corinthians i Delaney, Borussia. Więc zwycięstwo bezsprzeczne Paris Saint-Germain, a na drugim miejscu ex aequo trzy drużyny: Atletico, Liverpool i Borussia. Ostatni zespół to Juventus, tylko dwie karty. No jak widzicie, nie wpadła żadna rarka tym razem w ani jednym multipaku. Mimo to jestem, moi kochani, zadowolony, bo tak patrząc tutaj po niektórych kartach, chyba do kolejnego już czwartego albumu powpadało troszkę kart, więc sobie to uzupełnię. No i co, to by było wszystko dzisiaj na odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!